Dobra, widzowie, witam z powrotem. E, nie nagrało mi się z dziesięć minut odcinka, bo dlatego, że nie zauważyłem tego, że no, wyłączyło mi się nagrywanie, bo że nie wiem z jakiego powodu, po prostu O B S powiedział, że się wyłączy. E, no,
A nie z powodu miejsca na dysku przypadkiem?
nie, mam jeszcze dwadzieścia giga w stanowisku.
A, a, okej, okej.
No i tego.
O, jest, dobra, zbliżamy się.
W sumie to no, po prostu co chcieliśmy zrobić, to lecimy sobie na to. Jesteśmy na Wesani i lecimy po tego Witola.
No i w ogóle masakrą jest to, ile rzeczy jest potrzebne. Ja po prostu nie zmieściłbym tego w moim ekwipunku. Muszę mieć w rączkach silos i go nieść.
No, masakra. Twórcy tak to się zrobili, to jest po prostu sztuczne przedłużanie gry. Znaczy, no, nie każdy to robi na sto procent, a ja jestem głupi, bo nie umiem wylecieć z jaskini, bo cały czas spadam taką milimetrową dziurkę.
Dobra, jest.
Dobra. Przepraszam widzowie, że będzie takie. Ale za to cały odcinek możecie zobaczyć u pana Paluszka. Zapra- link w opisie.
No. Ogólnie jak ktoś nie wie, do kanału Petera też jest link w opisie.
Tak.
Mm, to tak, aha, exochip chyba. Tak. Teraz wszystko inne. A nie, nie to teraz.
Tak, grafit, tytan i wolfram.
Dobra.
A jeszcze trzeba pełny zbiornik wodoru i pełny zbiornik azotu.
No tak, ja to też z-, z-, pozbierałem.
Czemu?
A, a, a!
Jezu!
Spada to! Dobra, będzie chyba tu leżeć na dole.
Nawet kurde rzeczy pospadały. Silikon no i wolfram wyleciał.
Hmm.
Jak to działa?
Dobra, to co teraz potrzebujemy?
Eee, wolfram. Dobra, co jeszcze? Eee, azot i wodór. Oraz tytan też.
Okej.
A tytan... Mamy tytan. Eee.
A nie, czekaj, my tytanu nie mamy.
Ja picha! Nie!
A na promie go mieliśmy.
Najgorzej, ja pierdzielę, musimy teraz wracać. O Jezu. Dobra, widzowie, szybkie cięcie.
Nie, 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 bo nie musimy wracać, bo tutaj jest tytanit, ale najlepiej wracać.
Dobra, tutaj. Na promie chyba jest.
E, czekaj, bo co tutaj, co tutaj dalej dostajemy? Tytan, a no do, na promie jest.
Dobra, to szybkie cięcie, widzowie.
Pewnie tak. Tak, cięcie.
Jesteśmy, słuchajcie, mamy, y, mamy te tytany.
Tak. Mamy wszystko. Oczywiście okazało się, że w sumie nie wzięliśmy tych tytanów i musieliśmy wracać do bazy.
Aha.
No nic. Dobra, co jeszcze mieliśmy?
To co teraz?
Teraz musimy dołożyć węglik wolframu i silikon.
Węglik wolframu i silikon.
<laughs> To samo powiedzieliśmy. Nawet nie ma miejsca, bo jeszcze znalazłem egzocipy po drodze. A ja w sumie mogę je tu odłożyć, to tak są trzy.
No, a co, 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 czemu ty to bierzesz do góry? Na dole jest lepiej, bo się nie sturla.
O, no dobra. Okej. Trzy aż egzocipy? O kurde.
No.
Ale bez sensu.
I aktywuj. O, to też wybuchnie.
O kurde, ja mam dynamit. O, nie wybuchło. A jednak wybuchło.
No. To, to je, chwilę musi czekać.
S P S, hydrazyny nawet dwie do, do dostaniemy.
A.
No i fajnie.
No to mamy. Git. To możemy wracać.
Dobra. No tak.
Totalnie ostatecznie.
To jakie ma tu jeszcze trochę złomu jest, ja sobie to wezmę. Czemu by nie? Dobra. Dobra, mamy pięć, pięć. Złomu. Możemy wracać widzowie.
O, ja już jestem blisko.
Ja jeszcze muszę obładować ten. I wracę.
Aha. To może ty wolałbyś ślimaka ze sobą nosić na tlen?
No, go trzeba karmić cały czas.
No. Oj, przepraszam.
W sumie to prawda, bo... Tylko pytanie, czy on będzie wystarczający, że ja jak będę cały czas ten, to on będzie mi to generował.
No, w sensie on generuje przez tak samo jak inne, czy ten...
A.
Wiesz, ile generują.
Okej, no w sumie tak, ja bym chyba wolał ślimaka nosić. Aha. Aha! Aha! Dziura do jądra, fajnie. Czemu tu jest dziura do jądra?
Co? Może my tu już byliśmy, wiesz?
Bo widocznie tak. Prawie spadło tak całkowicie na dno.
Aha.
Okej.
Co jest? Patrz, mamy żyroskop. Ty też to widzisz, czy nie?
Co mamy?
Nie, to nie, jak odpaliłem kompas i jest żyroskop. A już nie działa. Wyłączyło mi żyroskop.
Aha, ja nie wiem, nie, nie widziałam nic.
O, żyroskop, patrzcie widzowie. Będziemy wylądnik. Patrzcie, o, patrzcie, obraca się żyroskop, cyk. Samo nas widzowie. A nie z kompasu.
To możesz odebrać to coś.
Dobra. Ja od razu tylko pójdę złom przerobić, bo mam go dużo, bo nie, nie chcę sobie to śmiecać w ekwipunku.
To teraz zostało nam tylko ten, dostaliśmy hydrazynę, teraz zostało nam jeszcze ekstraktor oraz sondy.
Sondy i ekstraktor. No tak. Prawie właśnie, pra, już bardzo mi się chciałem włożyć dynamit do tej przetwarzarki. Nie wiem dlaczego. Znowu tak chciałem. Mam myśli samobójcze. <laughs> Chciałem wsadzić dynamit do rozrabiarki.
Dlaczego? Aha.
Dobra. E,
To tutaj masz tego S B S-a.
gdzie? O, okej.
Tu.
Ja sobie polatam. Siu, siu. Ja się daję tą hydrazynę.
Tu.
A. Czemu to jest takie w połowie pełne, a w połowie nie?
No bo ja zamieniłam resztę na ten, na ten.
A.
Możesz zami- zamówić resztę, e, e, więcej bastionów.
No nie, no to jest wolne, naprawdę. Myślałem, że to będzie szybsze. Czy to nie jest dużo szybsze niż to, to nawet nie wiem, czy to jest szybsze niż moja ta deskorolka. Chodź, zrobimy porównanie. Weź ty leć na deskorolce, zobaczymy, kto będzie szybszy. Dobra. Tylko dawaj w tamtą stronę bardziej, bo tam są takie lasy.
Aha.
Dobra, to trzy, dwa, jeden.
Oj, to jest szybsze.
Ale bez sensu to jest. Jeszcze marnujesz hydrazynę.
No.
Chociaż czekaj, jak poleciałem tak bardzo do góry, to w sumie nie wiem. Chyba jak jestem u góry, to szybciej okrążę planetę. No.
Może.
Ja lecę bardzo szybko. Ja jestem nad chmurami już. Jak co jest? Jak to wygląda, widzowie? Czy, czy ty już mnie tam skończ nagrywanie, bo masz za długi odcinek.
E, to no nie wiem, ja, ja, ja poczekam, aż ty skończysz.
A, no dobra. Ja tak lecę już. Ale bardzo szybko to sobie hydrazynę zużywa.
Aha.
Prawie zużyłem prawie cały pojemnik.
Fajne do zabawy jedynie. No ale nic. W sumie ma taki magazynek spadł. To nie jest złe. Może sobie wyskoczyć w każdej chwili. Ty, pup, wylądowano.
No.
Dobra. Nie no, takie do zabawy w miarę. W ogóle co to kosztuje? Mnie to tylko ciekawi.
A tak w ogóle taka ciekawostka. Wiesz, że ten duży silos ma dokładnie tyle samo miejsca na małe rzeczy, co średni silos, ale duży silos może też przechowywać rzeczy na dwa, a mały nie może.
A. To. O, okej, widzowie, wiedzieliście. Ten mistrz gry Astroneer wam przekazał cenną informację. Dajcie lajka, żeby usłyszeć więcej. <laughs>
To taka ciekawostka, bo wiesz, bo ma dwanaście średnich komór, a średnie komory mają ten, mają dwa sloty, więc łącznie dwadzieścia cztery, a ten ma dwadzieścia cztery małe komory, więc, yy, więc yy, tutaj się, więc to jest dokładnie tyle samo, ale nie może rzeczy na dwa sloty, a duży może.
Ja myślę, że ten... Yy, w następnym odcinku zrobimy sobie ekstraktor i sondy.
Wiesz co, ekstraktor nie za bardzo, trzeba będzie bajty dozbierać do niego na jakimś glacja.
Spokojnie, no zaraz będziemy mieć bajt tysiące.
Ja, ja bym najpierw zrobił sondę, a potem ekstraktor.
No dobra. To mamy pięć tysięcy, a dwa i pół tysiąca nam tylko brakuje, to jest chwilkę jak chcesz.
W sensie odpowiada ci to, że najpierw ekstraktor?
No jak chcesz, to w sensie ja, ekstraktor jest chyba szybszy dużo.
Nie, nie, naj, nie naj, najpierw sondy chciałam powiedzieć. Najpierw sondy ch- najbardziej bym chciał.
W sensie ja myślałem, że no to ogólnie ekstraktor jest dużo szybszy, więc bo ja bym to mógł zrobić w następnym odcinku. W sensie ja myślę, że tak. Ty polecisz sobie zrobić jedną sondę, ja w tym czasie zrobię ekstraktor i potem polecę z tobą. Kolejne sondy. Co o tym myślisz?
Dobra, tylko ty, czy ty dostajesz osiągnięcie, jak ja dodam?
I jak co dodasz?
Wątpię, że ty dostaniesz y, osiągnięcie, jak ja dodam s- skaner, a nie ty.
Ale to trzeba ja wszystkie, to na tej ostatniej to z tobą zrobię.
No dobra. To, to ja kończę.
No dobra.
Więc co?
To papa widzowie.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku z Astroneera, gdzie będziemy robić to, co przed chwilą powiedzieliśmy. No i pa pa!
Tak. Papa.
Okej.